Zocha! Zocha, wstawaj! Czas do przedszkola, no już! O, o, dzień dobry, mamusiu. Dzień dobry, wstawaj! O, no dobrze, już wstaję. Ubieraj się, czas do przedszkola. No dobrze, mamo, dobrze, już się ubieram, nie krzycz tak. Ojej, mama chyba dzisiaj wstała lewą nogą. Nie lubię, kiedy ma taki zły humor. A, ubiorę taką samą opaskę, jak ma moja mamusia. Może wtedy poprawi jej się humor. Mamusiu, mamusiu, zobacz, mamy takie same opaski. Och, no i co z tego? O, masz dzisiaj bardzo zły humor. Jula! Jula, no już wstawaj! Och, czas do szkoły. O? A mamo, co ty tak krzyczysz? O! No już, ubierać się szybko, szybko! Mamo, nie krzycz tak, bo mi bębenki w uszach popękają. Ile razy mam powtarzać? Szybciej, szybciej! O rety, no już. Och, co to mamę dzisiaj ugryzło? Ojejku, ale się nie wyspałam. Hmm, no dobra, ubrana już jestem. Teraz śniadanie. Julka, mama ma dzisiaj bardzo zły humor. No wiem, nie przejmuj się. Chodź, chodź do góry na śniadanie. Mama na pewno przygotowała coś pysznego. Mamusiu, co dzisiaj będziemy jeść? Przygotowałaś przepyszne śniadanko? Och, sama sobie zrób śniadanko. I przy okazji zrób też dla młodszej siostry. Ja nie mam teraz czasu. Ciekawe, czym jesteś taka zajęta? Chodź, mała, zrobię ci coś dobrego do jedzenia. Hmm. Może jajko sadzone? Hurra, hurra, jajko sadzone, jajko sadzone! Okej, to potrwa tylko chwilę. Ja też chętnie zjem jajko. Proszę bardzo, siostrzyczko, jajko dla ciebie. Dziękuję. I jajko dla mnie. Och, a dla mnie? Dla mnie już nie przygotowałaś? O, proszę, mamo, możesz zjeść moje. Ja w sumie to nie jestem głodna. Mamo, to ja będę już szła do szkoły. Pa, Zosiu. Zaraz, zaraz. Jakie pa? Odprowadź Zosię do przedszkola. Ale mamo, spóźnię się do szkoły. A co mnie to obchodzi? Odprowadź siostrę do przedszkola. O, chodź, pójdziemy szybkim tempem, to zdążysz na lekcję do szkoły. Och, nie cierpię, kiedy mama jest taka zła.
Czas obudzić moje małe skarby. Zosiu, Zosiu, wstawaj! Spójrz, piękne słoneczko świeci specjalnie dla nas. O, dzień dobry, mamusiu! Dzień dobry, Zosiu. Ubierz się, a ja pójdę obudzić Julkę. Dobrze, mamo. Hurra, hurra, nowy dzień. Trzeba się ubrać. A, moja ulubiona sukienka i moja ulubiona opaska. Juleczko, słonko ty moje, wstawaj szybko. O, szkoda dnia. O, dzień dobry, mamo. Och, a ty wyspałaś się dzisiaj? Oczywiście, że się wyspałam. No, ubieraj się, żebyś się przypadkiem do szkoły nie spóźniła. Dobrze, mamo. Okej, czas się ubrać. Jestem gotowa. Dzień dobry, siostrzyczko. Dzień dobry. Idziemy razem na śniadanie? Oczywiście. Dzień dobry, pieseczku. A później się pobawimy. Teraz musimy iść na śniadanie, no a później do szkoły, a moja młodsza siostra oczywiście do przedszkola. O, mamo, a co to za pyszności? Przygotowałam wasze ulubione sałatki owocowe. Mmm, fantastycznie. Sałatka, sałatka, pychotka. Dzisiaj czeka cię fantastyczny dzień w przedszkolu. Wiem, mamo, w przedszkolu zawsze jest super. No to ekstra, cieszę się, że jesteś zadowolona. O, a ja mam dzisiaj sprawdzian z matematyki. Nie martw się, na pewno dasz radę. Przecież uczyłaś się i to całkiem sporo. No tak, dużo czasu poświęciłam na naukę, obym dostała piątkę. Wierzę w ciebie, na pewno się uda. Ach, dziękuję, mamo, jesteś taka kochana. Juleczko, przygotuję ci jeszcze śniadanie do szkoły. O, kanapka. A do tego twój ulubiony sok pomarańczowy. O, dziękuję, mamo. Nie ma za co. O, ktoś dzwoni.
O, to bajolanka. Porozmawiaj z nią tylko chwilę, żebyś nie spóźniła się na lekcję. A, mamusiu, mamusiu, odwieziesz mnie do przedszkola, prawda? Oczywiście, że cię odwiozę. Mamo, bajolanka dzisiaj jedzie do szkoły rowerem. Ach, może ty mogłabyś mnie podrzucić? Nie chce mi się iść tak całkiem samej. Jasne, żaden problem. Skoro jedziemy samochodem, mamy jeszcze trochę czasu. Skoro mamy jeszcze trochę czasu, możemy pójść z psem na dwór, żeby mamusia później nie musiała. Chodź, Fafik. <laughs> Idziemy na siusiu. O, dzisiaj jest piękny dzień. Świeci słońce i jest cieplutko. Ruff, ruff, ruff. <laughs> No dobrze, Fafik, wracamy do domu, bo spóźnimy się na lekcję. A ty właściwie do przedszkola. Na pewno będzie super zabawa. A, na pewno. W przedszkolu jest ekstra. Uwielbiam chodzić do przedszkola. Cześć, Bajolanko! O, cześć, Julko! No dobrze, Zosiu, jesteśmy na miejscu. Miłego dnia. Pa, mamusiu. Do zobaczenia później. Pa, Zosiu, pa!